Witam serdecznie w tych wirusowych czasach. Nazywam się Jarosław Łoskot, mam sześćdziesiąt lat. Jesteśmy w Płocku i nawet nie wiecie, w jak wspaniałym miejscu mieszkacie. To tutaj mieszkał premier Mazowiecki i Władysław Broniewski. Przy okazji zachęcę do przeczytania jego biografii. Jest to wspaniałe miejsce ze względu na położenie. Mamy dookoła same lasy, jeziora i wspaniałą, szeroką Wisłę, a także wzgórze tumskie, unikalne w Polsce. Wy macie szczęście, bo tu mieszkacie, a ja urodziłem się w Oświęcimiu, gdyż tam rząd skierował moich rodziców nakazem pracy po ukończeniu studiów. Ale wkrótce budowano Petrochemię Płocką, rodzice przyjechali tutaj do pracy. Odkąd pamiętam, to zawsze coś kombinowałem. W przedszkolu zrywałem kwiatki z grządek dla, dla dziewczynek i o mało co nie przypłaciłem tego jakąś poważną traumą w postaci zesłania do piwnicy ze szczurami przez stróża. Potem podstawówka. Tutaj jako gospodarz klasy musiałem sprostać wymaganiom takiej super żylety wychowawczyni, żeby jakoś zorganizować Dzień Kobiet dla koleżanek. A ja co? Powiedziałem, no to powołajmy komitet organizacyjny. Już wtedy wiedziałem, że <laughs> trzeba sobie ułatwiać życie. Wtedy w podstawówce wydaje mi się, że powstał prototyp Facebooka, a mianowicie były to pamiętniki, do których wpisywaliśmy się i potem czytaliśmy, kto o czym, co, kto o kim co napisał w pamiętniku danej osoby. Myślę, że Mark Zuckerberg musiał być Polakiem. Wakacje w dzieciństwie to albo kolonie, albo nuda. Czasami wyjazd z rodzicami na wczasy, ale w sumie to też nuda. Wtedy to trafił się jako przykład ideał starszego kolegi. Zbyszek Michalski, bo o nim mowa, sąsiad, zorganizował nam olimpiadę letnią we wszystkie możliwe dyscypliny sporty z medalami, nagrodami i prawdziwym współzawodnictwem. Myślę, że wtedy zrodziła się moja jakaś pasja, żeby organizować dzieciakom jakoś życie, na podwórku. Teraz już podwórek nie ma, a pasja jakaś tam jeszcze została. W dużej mierze zrealizowałem tą pasję wobec starszego syna, któremu budowałem boisko do koszykówki, badmintona. Jakoś starałem się urozmaicić życie i sportowe, szczególnie badmintonem i pływaniem. Jedyną radością taką prawdziwą w podstawówce były wyjazdy na wieś, na wykopki, na zbieranie jabłek, na prace polowe latem. Wtedy poznałem taką specyficzną dziedzinę życia, a mianowicie wiejską kombinatorykę. Myślę, że w każdym z nas trochę <laughs> tkwi Pawlaka czy Kargula i umiemy to jakoś w pewnym momencie życia wykorzystać. Gdy zdałem do liceum, okazało się, że Małachowianka, najstarsza szkoła w Polsce, to nie tylko miejsce, gdzie można było zdobyć umiejętności i wiedzę, ale również wspaniałe miejsce dla rozwoju yy, pozaszkolnego, bo wstąpiłem do żeglarskiej drużyny i z tą drużyną realizowaliśmy swoje marzenia odnośnie wolności, wędrówek, yy, swobody. Oczywiście te obozy żeglarskie wędrowne po Mazurach okupione były kilku, no, kilkoma miesiącami ciężkiej pracy w, w zimę, gdzie z normalną szybą musieliśmy szkłem, musieliśmy skrobać te łódki, żeby przygotować je do następnego sezonu. Wtedy to rodziły się przyjaźnie, miłości pierwsze, pierwsze zafascynowania. Mieliśmy wiele przygód. Na przykład przewoziliśmy żaglówki między jeziorami wozami konnymi. Były też i przykre przygody. Utopiliśmy któregoś razu cały prowiant. Mieliśmy burze, deszcze. No w sumie prawdziwa szkoła życia, której nie zapomnę chyba do końca. Do końca. Potem udało mi się wyjechać na kilka lat do Chin i chciałem Wam powiedzieć, że troszkę moja opinia różni się o Chińczykach, gdyż wielu uważa ich za bardzo pracowity naród. Ja uważam, że oni są przede wszystkim leniwi, tak jak większość <laughs> ludzi na świecie, ale też i sprytni. To znaczy mo- można to troszkę odwrócić, że są na tyle sprytni, żeby być leniwymi, żeby poleniuchować. Stąd te wszystkie wynalazki. Sam widziałem ich wiele takich, że tak powiem, ulicznych, a z takiego przykładu bardzo przyziemnego powiem, że na przykład Chińczycy koło w piaskownicy najczęściej stawiają takie stolnice pokryte nieprzemakalną blachą czy ceratą i dzieci w mieście w piaskownicy mają namiastkę plaży. Mogą taplać się w błocie, to również robiły moje dzieci. No tylko oczywiście ku zgrozie <laughs> matek i nianiek, które potem to wszystko musiały dopierać i, i, i czyścić. Wtedy też yy, Zbudowałem pierwsze urządzenia rekreacyjno-sportowe dla dzieci, a mianowicie yy, takie kosze, bo wtedy koszykówka była bardzo popularna, szalał Michael Jordan. Zauważyłem, że dzieci bardzo fascynują wsady do kosza i te wsady możliwe są wtedy, kiedy proporcja między wysokością kosza a wzrostem zawodnika jest mniej więcej półtora do jednego. I jak dziecko miało metr, to miało kosz na wysokości półtora metra. Jak miało metr siedemdziesiąt, to miało dwa sześćdziesiąt. I sprawiało to dzieciakom niesamowitą radość od najmłodszych do najstarszych. Można powiedzieć, te kosze, ich wysokość rosła wraz ze, ze wzrostem dzieci. Dzieci potem urosły, a mnie została jakaś dziwna chęć zrobienia czegoś specjalnego w życiu. Rodziło się parę pomysłów w głowie. Jeden z nich, nawet taki symulator skoków narciarskich, przedstawiłem Adamowi Małyszowi. Stwierdził, że jest fajny, ale potem jakoś nie doszło do jego realizacji ze względu na brak czasu czy pieniędzy. I takich pomysłów co kilka lat wpadało mi kilka. Dalej bym może tak tkwił w takiej bezczynności, gdyby nie COVID. Otóż w dwa tysiące trzecim roku przeżyłem ten COVID w Chinach, znaczy SARS wtedy, i bardzo mnie poruszył. I jak teraz zimą wybuchł w Chinach, a potem w Europie, stwierdziłem, że tymi doświadczeniami z dwa tysiące trzeciego roku muszę się z kimś podzielić i napisałem kilka listów do Ministerstwa Zdrowia, do, do Głównego Inspektoratu Sanitarnego. No niestety chyba nie odpowiedziano mi z różnych przyczyn, myślę najbardziej z, z braku czasu. I wtedy pomyślałem, kurczę, no nie mogę tak czekać, aż, aż yy, urzędnicy coś odpowiedzą, muszę sam coś zrobić. I tak pojawiły się pewne pomysły, idee odnośnie tego właśnie mojego urządzenia Izydora, czyli yy, nakładki na klamkę, żeby zabezpieczyć rękę przed zabrudzeniem. Dodam jeszcze, że mm, to nie był mój pierwszy list do, do wysokich władz. Wcześniej jeszcze, właśnie będąc w Chinach, napisałem list do premiera Mazowieckiego z propozycją rozwiązania pewnego konfliktu na drodze ku demokracji i powiem jego, odpowiedź, jego list, w którym w sposób taki dosyć yy, szczery, wzruszający pogratulował mi pomysłu i, i podziękował za, za osiągnięcie kompromisu i ten list chowam do dzisiaj jako największy talizman swój, no, również na równi z, ze srebrnym medalem na maturze i dostaniem się do finałów Olimpiady Fizycznej Ogólnopolskiej. Wracam do pomysłu nakładki na klamkę. No, sam pomysł zrodził się chociażby z obserwacji telewizji, internetu z wielu krajów. Na co dzień oglądam telewizję chińską, i rosyjską, i angielską, i polską, więc tak tych inspiracji było dużo, ale ktoś mi powiedział, że używano, używane jest taka ta tekturka z rolki papieru toaletowego do właśnie <laughs> obrony ręki przed klamką, a ponieważ ta, ta rurka Jest też wykorzystywana w produkcji tabletek musujących. No tak zacząłem przymierzać tą rurkę. Wziąłem scyzoryk, nożyczki, klej i coś się pojawiło pierwszego. Potem dopracowałem i okazało się, że można wymyślić całkiem sprytny i ciekawy produkt, przy czym bezpieczny też i skuteczny. Skuteczność mam sprawdzoną badaniami, a bezpieczeństwo jest no, bezsporne, gdyż można go używać wielokrotnie i za każdym razem tą część brudną chować w czystą. No w zasadzie to, co spełnia na co dzień sprzęt jednorazowy. Tylko jednorazowy wyrzucamy, a mój przyrząd można normalnie dezynfekować i dzięki temu ma to, może to mieć duży wpływ na y, ekologię w naszym świecie, a jak wiemy, niedługo czeka nas <laughs> wyzwanie dla ludzkości, jak zagospodarować śmieci pokowidowe. Gdy już po wielu wysiłkach, konsultacjach, wydrukach, projektach, rysunkach okazało się, że ten produkt można zacząć produkować, oczywiście wcześniej go opatentowałem dzięki uprzejmości wspaniałej kancelarii, a sama produkcja to oczywiście też kłopoty, bo kłopoty rzeczy, znaczy produkcja rzeczy nowatorskich, innowacyjnych, no zawsze nastręcza jakichś kłopotów. Nie było inaczej tym razem. Kłopoty z formą, kłopoty z produkcją. Na szczęście trafił mi się pan Zbyszek i Paweł oraz pan Maciek, mój, moja, że tak powiem, szczęśliwa ręka do, do wtrysków i udało się ten produkt jakoś już skomercjalizować. Dodam, że wydaje się, że najlepiej by było, gdyby ten produkt został kupowany czy pozyskiwany przez firmy, które rozdawałyby go za darmo, gdyż sklepy no nie zawsze jakoś radzą sobie z wprowadzaniem innowacyjnych produktów na rynek. Potrzeba jednak też troszkę i reklamy, i wiedzy, a prezent spełnia tą rolę, gdyż prezent najczęściej dawany jest osobiście i osoba, która obdarowuje drugą, może dwa słowa powiedzieć i wymienić przynajmniej korzyści i, i cechy specjalne danego urządzenia. Nie, nie byłbym y, uczciwy wobec siebie, gdybym nie przywołał w swojej prezentacji mego ojca, który był dla mnie no, niedoścignionym wzorem, przede wszystkim jeżeli chodzi o intelekt i cechy charakteru takie jak uczciwość, dobroć, a jednocześnie łączył wspaniale cechy inżynierskie z umuzykalnieniem. W swoim liceum w Grójcu w latach pięćdziesiątych był w jednej osobie i orkiestrą, i dysk jockeyem, używając do tego jedynie akordeonu. dwadzieścia pięć lat ponad już nie jest ze mną, a cały czas czuję jego jakby <laughs> dotknięcie jego, jego umysłu i, i, i intelektu.
Bardzo go szanowałem i zawsze pamiętam, jak mówił, że każdy problem trzeba zacząć od narysowania rysunku. Podobnie przy wypadku Izydora. Też początkowo zająłem się rysunkiem. Jak to zrobić, żeby to pasowało. Moja mama natomiast <laughs> całe, całe dzieciństwo znęcała się nad nami, każąc myć ręce bez przerwy i jakby można powiedzieć wykrakała, wykrakała ten COVID. Myślę, że teraz z nieba odczuwa pewną satysfakcję. Oczywiście nie złośliwą, tylko taką prawdziwą matczyną. Dlatego też nazwa mojej firmy to STANZOFF, od Stanisława i Zofii. Myślę, że im się to należy. Teraz chciałbym Wam powiedzieć o wynalazcy. Wiele spotyka się ludzi szczęśliwych i zadowolonych ze swoich osiągnięć finansowych, biznesowych i innych. A w przypadku wynalazcy, czy artysty, czy pracy twórczej to zupełnie inny rodzaj satysfakcji. Ktoś mi kiedyś powiedział, że nie ma większego szczęścia takiego osobistego niż właśnie stworzenie czegoś fajnego, czy to dla świata, czy dla siebie. Wydaje mi się, że i Szymbo, pani Szymborska, i Michał Anioł, ludzie ci musieli być niezmiernie szczęśliwi. Często słyszymy, że artyści czy umierali w biedzie, ale mi się wydaje, że byli bardzo szczęśliwi, jeżeli byli przekonani o tym, że to, co zrobili, jest no, idealne i wspaniałe. Chcę Was zachęcić do tego, żeby nie, nie poddawać się i żeby zawsze przejść do przodu, żeby ta słynna karawana szła dalej, mimo że wokół szczekają psy. Uważam też, że takie chińskie przysłowie, nawet długa podróż musi zacząć się od pierwszego kroku, też ma duże zastosowanie. Dla mnie tym pierwszym krokiem był zawsze ten rysunek sugerowany przez ojca. A już taką prawdziwą, chyba prawdziwym abecadłem wynalazcy powinno być tak zwany efekt czystej kartki, a mianowicie weźcie taką kartkę i pomyślcie o swoim problemie i odrzućcie wszystkie reguły, odrzućcie grawitację, odrzućcie Newtona, odrzućcie wszystkich naukowców, wszystko, co było powiedziane. Oczywiście to jeden z wariantów, bo trzeba się potem niestety dostosować do tych reguł i do tych zasad i, i fizyki. Niemniej jednak na początku pomyślcie, co, czego, co chcecie osiągnąć i niech wszystko będzie podporządkowane właśnie temu celowi. I pamiętajcie, że inżynier to jest osoba, która jest w stanie zrobić wszystko. A technicznie to można wszystko rozwiązać, jest to tylko kwestia ceny i, i czasu. Na koniec parę słów o Izydorku.
Nazwa, przyznacie, <laughs> dosyć specyficzna, powstała po wielu mękach, nieprzespanych nocach, bo jak to nazwać? Klamkoręka, klamkochwyt, bezpieczne drzwi, sezamie otwórz się. W końcu wpadła mi podczas jazdy samochodem i pomyślałem, no tak, te drzwi są zawsze przeszkodą, a no niech nie będą kłopotem, tylko niech będą łatwe w, w przedostaniu się przez nie. Stąd Izidor. Izidor zaświtało, takie imię jest, to był jakiś święty i mówię, niech ten święty też czuwa nad, nad naszym bezpieczeństwem. W przypadku Izydora musimy pamiętać, że jest ta sama zasada teraz w dzisiejszych czasach z tym wirusem, jaka obowiązuje przy skokach do basenu, że trzeba sprawdzić, czy jest woda. Również przy saper też się możemy tylko mylić raz i tutaj dotknięcie klamki też ten raz może skutkować problemami. I również taką chciałbym Wam przytoczyć zasadę, która w Polsce może jest mało popularna, bo broń jest ciągle bardzo w małym procencie używana w Polsce. Jest taka trzy zasady obchodzenia się z bronią, a mianowicie traktuj ten, tą broń, jakby zawsze była naładowana. Nigdy nie celuj w stronę ludzi. I trzecia zasada, palec kładź na cyngiel bezpośrednio przed wystrzałem, a w innym przypadku trzymaj poza cynglem. Więc Izydorek, tak żeby w skrócie powiedzieć, ma kilka funkcji, więc jest wielofunkcyjny i jedną ważną, że może być wielokrotnego użytku w ciągu dnia. Więc możemy chodzić cały dzień z tym Izydorem i sobie w różnych sytuacjach radzić. Natomiast on cały czas będzie czysty i cały czas można go używać kolejny raz, nie brudząc się tym, czego dotykał wcześniej Izydor, gdyż ma tą część brudną i czystą. Ta brudna jest zamykana w tej czystej i, i w zasadzie ten wirus nie ma gdzie się wydostać, jeżeli go dotknęliśmy. Stąd oczywiście jest to również potwierdzone badaniami, stąd jego duża skuteczność. I na koniec kilka słów o sporcie w moim życiu i w waszym. Postarajcie się mieć jakieś hobby sportowe najlepiej. Jeżeli nie techniczne, to wydolnościowe. Sport dużo daje zadowolenia, satysfakcji i też krew lepiej krąży po, po ciele i po mózgu. W moim przypadku jest to badminton. W tym roku udało mi się może przez dzięki kowidowii, <laughs> że było mało uczestników, osiągnąć życiowy wynik, trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski amatorów w kategorii sześćdziesiąt plus singiel męski. Dużo w życiu daje, jeżeli coś umiemy też sprzedać albo przynajmniej zareklamować. Dlatego chciałbym jeszcze na koniec rzucić parę haseł. Jedna z nich to takie hands off face. Hands off face bardzo przypomina Ace of Base. Więc pamiętajcie, nie dotykajmy rękami twarzy. I na koniec już zupełnie. Byle do wiosny, byle do szczepionki. Dziękuję za uwagę. Życzę twórczych i nie tylko, również komercyjnych sukcesów na ciężkiej ścieżce przedsiębiorczości i wynalazczości. Do zobaczenia.
.